Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z pikselowych kopytek. To znaczy chyba z pikselowych kopytek. Chyba tak się... Nie nazywała się tak ta seria? Bardzo możliwe, że się nie na... E, sprawdzę to. W każdym razie witam was w Minecrafcie. Minecrafta dawno nie było, jesteśmy w moim świecie. E, jest już ciemno! Jest już ciemno, jesteśmy w stajni, konie są w stajni niewyczyszczone, obsrane, obszczane, proszę bardzo. Wstyd, syf, kiła i mogiła po prostu. Dramat, co tu się dzieje. Tych koni jest zdecydowanie za dużo. Zamiast kilku tych boksów ja bym wolała zrobić tutaj jakąś taką fajną myjkę. Yy, bo widzicie, no tutaj yy, tu, to nie, niedobrze, niedobrze. Yy, a ta niedobrze, <laughs> więc myślę, że zrobię tutaj kilka stanowisk do czyszczenia tych koni, yy, bo tego mi autentycznie tutaj brakuje. Także ja sobie to, słuchajcie, tak skopiuję, proszę bardzo. Zaraz się przejdziemy tutaj po, po sesji mojej i zobaczymy, jak to będzie wygląda, jak to wygląda. Ja w ogóle zapomniałam, jak się w to gra. Także proszę nie, nie krzyczeć na mnie. Totalnie zapomniałam, jak się gra w Minecrafta. Ostatni odcinek był nie wiem kiedy. Pokażę Wam się gdzieś tutaj data. Postaram się to <laughs> tak jakoś zmontować, żebyście zobaczyli. No i y, myślę, że kurczę, chociaż wiecie co, to się tak zlewa. Mogłabym to innym kolorem zrobić. Jakąś, jakąś matę wyłożyć, czy coś takiego. Mm. Tylko nie mógłbyś iść z nami, wiesz? Także chodź na smycz. <laughs> Chodź. Dobrze. Damy ciebie do... na padok. Myślisz, że to dobry pomysł, koń? Czekajcie, ja mam tu bramkę, mam. O, patrzcie, jaki ładny wschód słoneczka. Więc proszę bardzo, otwieramy sobie i idziemy tutaj. Będziesz miał kumpla. Proszę bardzo, tak. Szkoda, że tu się nie da sprzedawać koni, bo jakby się dało sprzedać konie, no to wtedy mogłabym y, jakoś <laughs> zaradzić ilości. A w tym momencie, no niestety, nie jestem w stanie. Mm. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak mam sobie z tym poradzić, bo mm, tych koni tutaj namnożyłam bardzo, bardzo dużo za dużo i przeszkadza mi ich ilość. O, o, robimy gównem! <laughs> Dobrze! Nie, wiecie co, jednak wydaje mi się, że to jest głupie, że to jest ten sam kolor, bo to takie jest, wiecie, no, coś takiego jak taka studzienka. O nie! Chciałam, o nie! O, dobrze. Chciałabym na... A, nie! To jest straszne. Naprawdę trzeba być tutaj tak precyzyjnym. Okej. Dobra. Yy...
Co my tu mamy? Co moglibyśmy użyć? Jakaś taka studzienka kanalizacyjna czy coś takiego, wiecie. Mm, wątpię, żeby tu coś takiego było jako ozdoba, ale no naprawdę chciałabym tą stajnię tak w końcu przekształcić. Na pewno przyda mi się większa ujeżdżalnia, bo słuchajcie, ta, którą mam, jest za mała. No i ona będzie tak o sobie do jazdy. Ja usunę z niej przeszkody, o których już nie pamiętam nawet też jak się robi. Mm. A to jest paśnik. Dobra, tutaj jest tyle rzeczy w ogóle, o których ja też już nie pamiętam. Będę musiała... Ach, to czarna paka jest. Będę musiała sobie mm, poprzypominać, <laughs> bo no naprawdę szkoda, żeby to, wiecie, się mm, pomarnowało. Jak przywołując konie... Robaka, <laughs> Boże. Mm, tutaj jakieś zbroje, ja tych zbroi nie chcę. Mm, Starworm, wypełniacz. Nie mam pojęcia, słuchajcie, ja nie mam tęczowa, ciężka. Tak, wiem, że tutaj te konie da się jakoś y, naprawdę fajnie wytrenować, żeby one fajnie skakały. E, no ja jestem na takim etapie, że no ciężko, <laughs> ciężko naprawdę. Słuchajcie, stajnia jest jasna, mm, więc moglibyśmy dać taki zwykły płotek. Co to jest? Ach, stojak na siodło. Aha, to jest kompost. Punkt pomiarowy? Co to jest w ogóle? Wybielona deska, klapa, poidło, metalowa krata. Do czego mi się to może przydać? Pewnie do niczego. Biała zasłonka, biała zasłonka, a może taką zas-, aha, bo to jest taka duża zasłonka. Hmm. Nie wiem, czy dać tu płot, czy... Yy, czekajcie. Bo wiecie, o co chodzi. Yy, przeszkadza mi to, że... Czekajcie, może jakbyśmy zrobili takie coś o... Git? No nie, no bo to jest w złym miejscu, w sensie... No bo to jest w złym miejscu. Dobra, to musi być oddzielone. <laughs> Jeszcze tutaj sobie... Ja bardzo liczyłam na to, że będą jakieś takie maty. Coś mi się wydaje, że było. Ciemna gumowa mata. Ej, no właśnie. <laughs> Ej, no właśnie, o to mi chodziło. Co to jest? Kostka cukru. Na razie jest mi niepotrzebna. Ale właśnie czymś takim chciałabym to wyłożyć, no bo jednak wiecie, yy, myjka powinna wyglądać no tak, a nie inaczej. Zaraz się tam przejdziemy. Ja wiem, że nie byłam, ale słuchajcie, tak dawno nie byłam tutaj mm, w grze, a mam masę pomysłów w ogóle na ten zapis. Mm, także no fajnie by było yy, gdzieś tam to poogarniać. Wiem też, że są jakieś nowe aktualizacje co do tego moda z Swem i, i te konie teraz potrafią tam się kłaść i tak dalej, i tak dalej, także sobie to też sprawdzimy na pewno, ale patrzcie, już to wygląda lepiej. Mhm. A! Najgorzej, że nie można tego cofnąć. Dobra, to chcę usunąć. To też chcę usunąć.
Czy tutaj jest potrzebne okno? Pewnie nie. Hmm. No nie wiem, na razie wygląda to następująco i nie wiem, czy to jest... W... O nie, wybielony koński boks to nie. A jakbym chciała na przykład to przydzielić tak o. Chociaż wydaje mi się, że lepiej będzie wyglądała ta kratka, ale ona może być za niska. Wiecie, o co chodzi, że... Mm, czekajcie. Mm, mm, co to jest? To jest... To sko- miarka. Miarka. Ciekawe, czy można zmierzyć miarką. Czy bandaż się w ogóle kiedykolwiek przydał? Nie wiem, nie miałam takiej sytuacji, więc nie wiem. Mm, uprząż do powożenia. Do powożenia? To było tu? Mm, angielski koniowiąz, pastwiskowy, mini koniowiąz, westernowy, pastwiskowy. Dobra, yy, weźmy to. I teraz sobie tu przywiążmy na przykład o, w sensie zróbmy takie o. I tutaj też takie o, żeby sobie tu konia móc przywiązać. Co to jest? Ja chcę zobaczyć tą kratkę. O, właśnie o to mi chodziło! Tylko ona jest jakaś wielka. Ale o to mi chodziło. Na zasadzie, że wiecie, jak woda ma spływać czy coś, no to kurczę, coś takiego to, to spoko, nie? Żeby na przykład było... Przecież tutaj koń będzie deptał, może nie wiem, gdzieś tutaj w rogu dajmy. No, o to mi chodziło. Tu będzie tak, o. To jest, to jest to, to, to jest to, czego ja szukałam. I teraz jakiegoś, nie wiem, jakaś paka jeździecka. Tylko tam chyba, nie wiem, czy dam radę tam schować na przykład y, swoje rzeczy. Brudne wióry. <laughs> No dobrze. Wybielona klapa, przycisk, boks, znak, zawór? Hmm. Nie wiem, do czego ten zawór, ale na przykład, kurczę, no fajnie by było, jakby była, jakby był wąż. Wąż? Wąż gumowy. Czyli co? Czyli potrzebny jest zawór. No. Mhm. Coś z wodą. Ale generalnie jest to do zrobienia, tak? Wiecie, o co chodzi? Na pewno wiecie, co ja chcę zrobić. Dajcie znać, jak wiecie, jak to zrobić, bo jednak wy mi dużo pomogliście z tym Minecraftem. Narzędzie do płotu. Nasiona owsa, czyli co można sobie zasiać. To też sprawdzimy. Tu jest tak dużo naprawdę rzeczy, które można zrobić, sprawdzić i tak dalej.
Hmm. Może byśmy taką szafę tutaj sobie walnęli? Tak o. No nie? Ej, w sumie... O nie, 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 tak, czekaj. O. Na pewno ktoś tam sięgnie jak coś. <laughs> Na pewno, na, na pewno, na pewno. Co to jest ametyst? Dobra, to nasiona, lucerna. O, widzicie! Czyli jakby można samemu sobie paszę ten, tegocić. E, dobra, ja bym chciała to wszystko y, zostawić. Mm, to mi się nie przyda. Zaczep do uwiązu, smycz pastwiskowy, koniowiąz. Dobrze. E, mamy konie. Mamy dwa konie, które y, nie wiem, czy coś dla mnie znaczyły. W tym momencie już nie znaczą, jakby co. Tu mamy też konie. Bardzo jest tu syficznie. Bardzo, bardzo. Bardzo niedobrze. Mm, te szczochy się tutaj tak świecą niefajnie. Właśnie, bo ja mam jeszcze takiego dziwa, dziwaka, takiego dziwoląga skądś, nie wiem. On przybłąkał się pewnie kiedyś. Pewnie was pytałam, co z nim robić. Ej, a w ogóle wiecie, że ja nie mam tutaj ani jednego konia, który wygląda jak mój pajkuś? Mamy takiego, co wygląda jak Santa. Ideju. Kto oglądał moje vlogi, to na pewno wie. Mamy takiego, co wygląda jak Saluś, tylko z jedną nóżką więcej zrobioną. Tu jest jakiś taki zwykły y, kasztanek. Y, no także tutaj to wszystko widzicie, tak to wygląda. Tu mamy stajnię z boksami, do których już nie można <laughs> wyjść. A było można. A czemu ja to zmieniłam? Wydaje mi się, że mogłabym w ogóle usunąć te płotki w takim razie i, nie wiem, zrobić padok większy? Bo bez sensu to tutaj zostało. No nie? W sensie, wiecie, skoro już usunęłam sobie to... Oj! To może... To może, czekajcie. To może bym zrobiła tutaj większy padok. No bo bez sensu. <clears throat> Tak teraz... No, no bo jakby to wyglądało, no nie? O, tu jest jeden taki fajny, większy. Ten na przykład można by było zostawić taki o na inne konie. Czyli na przykład oddzielając klacze i wałachy. W ogóle ciekawe, czy te konie mają płeć. Czy da się to jakoś sprawdzić? To jest też jakiś taki większy padok. Ja tu pozasadzałam jakieś roślinki, coś, co? Co mną kierowało?
Okej, tutaj mamy w ogóle siodlarnię. Ej, zapomniałam w ogóle, że ja mam siodlarnię. Podoba mi się, jak to wygląda, ale tego kwiata i tego już nie chcę. Tak. Yy, tu jest jeszcze jeden padok. No i teraz mogłabym widły. Tak. I nie wiem, co potrzeba, żeby posprzątać te szczoszki. Zapomniałam już. Co potrzeba? Hm. Fuck. <laughs> Dobra. Nie wiem. Nie wiem, co potrzeba, żeby posprzątać szczoszki. To jest nawóz, to jest kompost. Nie wiem, jakiś mop? Hmm. Nie. Nie pamiętam. Naprawdę nie pamiętam. Tu mamy te widły. No i co? Plandeka, torba na zakupy. Torba na zakupy? Po co mi to? A może wąż gumowy? <gasps> Może tak. Tak, wąż gumowy. To po to był wąż gumowy. Kurczę, to ja myślałam, że można to jakoś bardziej wykorzystać. W ogóle już mi się znowu robi noc. A ja tutaj dopiero zaczęłam sprzątać. Tyle tych koni i ja muszę się ich pozbyć. Musimy sobie wybrać, które zostaje, które nie, bo jednak no nie chciałabym, żeby zostały wszystkie. Soraski, ale bym nie chciała, żeby zostały wszystkie. Tego na pewno możemy y, uśmiercić, bo już mi się nie podoba. Sorry, przyjaciele, że musicie na to patrzeć. Przepraszam was. Tak. To będzie morderstwo. <laughs> E, pewnie mi... Z... O nie, on już nie, nie bardzo, tak? Czy on w ogóle... No. Y, więc będę musiała niestety wyciąć fragment, w którym mówię, że y, robię... Y... <laughs> No niestety. E, tak więc zrobiłam k-, k-, i, i tak musi być, bo mi się ten koń nie podobał tutaj, nie wpasowywał się w moje <laughs> standardy. Ja nie wiem, albo się zmieniłam, albo po prostu coś. Też mi nie pasuje już, że tutaj jest staw, trzeba go usunąć. Konie mogą sobie zrobić krzywdę, nie można do tego doprowadzić. Trzeba dbać o swoje konie. Także zasypujemy im staw, będę donosić wodę. Ciekawe, czy mogą umrzeć z pragnienia. Mam nadzieję, że nie. Inne nie mają i żyją. Prawda? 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 Ej, ciekawe, czy mam kost, kostka cukru. Co to jest? Diamentowa kosa. O, patrzcie, proszę bardzo, jak się zainteresowały. Proszę, kochaj mnie. <laughs> Ty też mnie kochaj. Bardzo ładnie. Super.
A ty? Proszę. Ej, no chodź, chodź. Proszę, kochaj mnie. Ty też mnie kochaj. Bardzo się cieszę, że za mną chodzicie. Super jesteście. W ogóle ta wiata też mi się bardzo podoba. Tutaj jest tak miło, przytulnie, schludnie, cieplutko. Prawda? No masz, jak już tak przyszedłeś. Ciebie nie oddamy, bo jesteś fajny. Chyba. <laughs> Dobra, mamy następny padok i tutaj są też konie, które... Nie wiem, ten jest w ogóle fajny, bo ma taką... No taką, taką cosie. Na, ten jest też taki zwyczajny, no nie wiem. O, a te mają jednak, kurczę, ten. Eee, cóż. W sensie, że mają, yy, no, jak to się nazywa? Staw. Trzeba im też ten staw zlikwidować. W następnym odcinku myślę, że sobie wsiądziemy. Yy, zrobię tutaj coś a la mm, pensjon. W ogóle wiecie, co mi się marzy? Marzy mi się. Ej, urosła im koniczyna w ogóle. Nie, niedobrze. Koniczyna w za dużych ilościach to niedobrze. Mm, marzy mi się, żeby na przykład zrobić sobie serwer. Ja już Wam kiedyś o tym mówiłam. Tylko że ja po prostu nie umiem się za to zabrać i yy, wiem, żebym tego mogła nie ogarnąć, więc potrzebowałabym osoby, która umie ogarniać takie rzeczy i się umie tym zajmować. Ale wiecie, mogłabym zrobić taki naprawdę fajny ośrodek z jakimś takim mm, torem na cross, torem na wyścigi, żeby tu po prostu wszystko było. Yy, no, póki co ja tutaj sprzątam, bo mówię Wam, dawno tu nie wchodziłam i prawda jest taka, że no wygląda to bardzo, bardzo syficznie. Tych koni się tu naprawdę narobiło bardzo, no za dużo. Chciałabym móc y, je jakoś... W ogóle świnia, skąd ty się tu... Idź sobie. <laughs> Ja tu chyba coś zaczęłam. A, tu są moje dwa psy, które mają siad dożywotni. Już nie musicie mieć siad dożywotni. Proszę bardzo, zapraszam, możecie iść za mną. <clears throat> Tak, to też chyba będę musiała wykarczować. Yy, nie wiem, wydaje mi się, że tak, no bo jednak ta stajnia tam... Tak. Dobra, nie, jednak macie siad dożywotni, bo wkurzacie. <laughs> Mamy tu też... O, nie, nie, ten jest podobny do Pajko. To jest ten chmurkowy taki. Jeju, ale one mają syf straszny. To też jest w sumie bardzo fajny. Kurczę, no. Jest taki jak Pajko! Tak? To jest taki jak Pajko? Chyba nie do... <gasps> Tak! Hej! Hej! Ty masz, ty masz jakieś dziwne włosy, ale to nic.
Hej, a mogę ci dać kostkę cukru? Ale patrz, masz odmiankę, to nie jesteś jednak taki. No cóż, dobra. Nie, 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 zostajesz tu. A ty? Ty to w ogóle jesteś jakiś... No masz. Nie, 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 żartowałam, zostań. Jejku! Ja już widzę, że my nagrywamy tutaj dwadzieścia minut, a ja w ogóle praktycznie nic nie zrobiłam. Dopiero zaczęłam myjkę, bo chciałam tak się przejść jeszcze tutaj zobaczyć. To jest zdecydowanie ładna ujeżdżalnia, ale zdecydowanie za mała. Naprawdę jak się chce jeździć tutaj w Minecrafcie, no to mm, fajnie by było, żeby ona była większa, więc no mówię, tutaj będzie trzeba te przeszkody zlikwidować. No i te przeszkody sobie zrobić na innej, a tutaj po prostu tak o dojeżdżenia mm, zostawić, no bo, no bo trochę lipa, nie będę ukrywać. Tam w ogóle jakaś wiocha, czy ja tam byłam kiedyś, nie pamiętam. Tutaj mamy halę, mm, której też jeszcze nie skończyłam. Tu jak sobie wejdziemy do góry, to też coś jest, też tego nie pamiętam w ogóle, ale mamy widok na... taki piękny widok. Hala jest nieoświetlona w ogóle. Mm, więc trzeba będzie też, po, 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 wiecie, tutaj no, zrobić tak, żeby to naprawdę... Mm, lampa, lampa. Hmm. My chyba tego nie zrobimy, co? Wydaje mi się, że nie. Lampa, co to jest? Lama. Flamingo! <laughs> Hmm, a to co to? O, ale jakaś taka mała chyba ta lampa jest. Nie wiem, to, to nam chyba nic nie da. No, strasznie mała. No nic, będę musiała czegoś poszukać, ale tutaj też, no ta hala jest dość, dość mała. Chyba żebym ją po prostu powiększyła, wiecie, tak w bok, no nie? Bo tutaj mamy świetliki, tak żeby też było jasno. E, więc to chciałabym zostawić. To na razie usunę. Nie potrzebujemy tego, ale patrzcie, w tą stronę raczej nie dam rady tej hali e, zwiększyć, ale w tą... Hmm. W tą bym mogła. Bo teraz naprawdę widzę, że to jest za małe. Tylko czy ja na przykład od góry będę w stanie... A, to jest płaskie, więc luz. To jest płaskie, więc luz. Kurde. Czyli da się to zrobić, słuchajcie. Da się powiększyć tą halę. Zależy mi na tym, żeby ją powiększać. Może nie ten budynek do końca, który tutaj jest, no ale ta hala to fajnie by było, jakby była jednak y, ciut większa, bo wtedy można by było faktycznie sobie tam poskakać. Ja i tak widzę, że tutaj wyrównywałam ziemię. Także może na następny odcinek już coś tutaj będzie się działo y, takiego fajnego, no bo patrzcie, no ta ujeżdżalnia jest w takim miejscu, że centralnie... O matko, siki nawet tutaj.
W takim miejscu, że no nie da się tego powiększyć. Choćbym chciała, no to ani w tą, ani w tą, więc no lipa. No dobra. Teraz mi dajcie znać, tak jak Wam mówiłam, co mam zrobić z tymi, z tymi końmi, których nie chcę. Czy ja mam je jakoś mm, wyrzucić? <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Aha, dobra, w ogóle zacięło się nagranie. Mam nadzieję, że dalej się nagrywa dobrze. E, czy ja mam je wyrzucić, czy co ja mam z tym zrobić? E, bo nie wiem, tutaj mamy w ogóle co? Ujeżdżalnię. Ja naprawdę nie pamiętam, grałam w to tyle czasu. Tak jeszcze przejdę na szybko, powiedzcie mniej więcej, czy widzicie jakiegoś takiego super specjalnego, który Wam się podoba, którego na pewno byście zostawili. No ja widzę parę już, które po prostu można, no, no wyautować. No nie oszukujmy się, nie wszystkie są super śliczne, ale myślę, że możemy je na szybko jeszcze wyprowadzić. Yy... Chodź. Tak, yy, do tych, na ten padok tutaj, o. Hmm, czy tutaj jest wejście jakieś? Ojejku, z tamtej strony aż. No dobra, to nic. Bo bez sensu, żeby stały w stajni. Oj, nie! Oj, chodź. W ogóle ten koń jest bardzo ładny. Czy to jest bramka? Nie wiem. <laughs> Tam jest bramka dalej. No nie! Koniu, świnio! Świnia sobie weszła na padok w ogóle, tak? Nie, świnia się na mnie patrzy. Idź sobie. Nie chrumkaj, tylko idź sobie. Dobra, masz tu, proszę bardzo, jesteś na padoku, możesz teraz sobie być i, i pięknie wyglądać. Czekajcie. Wydaje mi się, że w ogóle dobrze by było, jakbyśmy na przykład... Yy, bo tutaj te, ten płotek też może być. Ale jakbyśmy furtkę zrobili tu bliżej, to by nam było łatwiej te konie przeprowadzać. Więc mamy tu furtkę. Tak jest. Dobrze. Okej, nie, na pewno nie, nie dam rady wyprowadzić wszystkich, ale fajnie by było. <clears throat> Chodź. Fajnie by było w ogóle je nazwać i tak dalej, no bo one takie no-name są. Dlatego mówię, no jest tutaj za dużo, za dużo tych koni. Ja nawet nie mam, nie mogę się skupić na trenowaniu, powiedzmy, jednego. No co ja robię z tym zaczepianiem tutaj? Pyk, pyk, idziemy. Mam nadzieję, że się dogadacie. <laughs> Bo nikt tego nie sprawdził. Tamte też mają areszt boksowy w ogóle. Więc no lipa, no tutaj jest tak wszystko do ogarnięcia, że, że... O matko, ty to musisz iść, bo masz taki Saigon tu. Jeju, dramat.
No sywiarz straszliwy. <laughs> Dobrze, że tego węża zostawiłam, to od razu będzie można posprzątać. <gasps> A, bo tutaj jedną otworzyłam tylko. Dobra, chodź. Okej. Okay. <laughs> Masakra. Dobra, szybko to ogarnę, chociaż te trzy boksy, żeby to jakoś wyglądało, bo to fuj. I myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, ale dajcie znać, czy chcecie więcej z tego Minecrafta naszego. Gdzie ty nasrał? No co za koń! Masakra! Nie, to co ja robię, to jest dramat w ogóle. Tutaj mamy też jakiegoś takiego ala fiorda chyba, czy coś. No. Dobra, chodź, jak już tutaj weszłam, to już ciebie też weźmiemy. Będziemy mieli cztery boksy ogarnięte. No i to jest właśnie wkurzające, że to się odczepia. Czy możesz zejść stamtąd? Dobrze, dziękuję. Chodź. No. Czemu to się odczepia? Chodź. Masakra. Nawet nie użyliśmy jeszcze naszej myjki, którą sobie stworzyliśmy. Ty świnio! <laughs> Dobra, jak sobie chcesz, to, to sobie możesz z nimi zostać. Proszę bardzo. Tak. Dobra, misiaczki. Yy, nie, stos końskiego łajna nie wygląda dobrze w naszym ręku pod koniec nagrywania. Nie pamiętam, jak się zmieniało yy, ten... O, dobrze. No, więc... <laughs> To by było na tyle, misiaczki, w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach. Ja Was oczywiście bardzo serdecznie pozdrawiam i liczę na to, że e, będziemy mogli troszkę o Minecrafcie pogadać w komentarzach. Także jeśli macie jakieś pomysły, sugestie, cokolwiek, czekam, dajcie znać. Do usłyszenia już niedługo. Bajo!